Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was inny film, jest to D I Y. Pokażę Wam, jak w prosty sposób złożyć tak oto serwetkę. E, zbliża się Wielkanoc, jest to idealny moment, abyście nauczyli się jakiegoś, e, fajnego triku, jak przyozdobić Wasz stół wielkanocny. E, dlatego dzisiaj mam dla Was bardzo prosty tutorial właśnie, e, na składanie serwetki w ten oto sposób. Naprawdę wygląda, e, mm, to złożenie bardzo efektownie, elegancko. Jeszcze na samym początku chciałam tutaj wspomnieć, że ja niestety nie mam gładkich serwetek, e, więc ten wzór ciężej jest zobaczyć na gładkich, em, bez wrz-, <clears throat> bez wzorków serwetkach. O wiele ładniej to wygląda. E, no ale Wy możecie wykorzystać tak naprawdę, e, takie, jakie macie w domu. Mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze widać, bo mm, strasznie prześwietla mi tutaj mój obraz, e, a mam białą serwetkę, ale jakoś sobie poradzimy, także zapraszam Was do oglądania. Ok, a więc naszą serwetkę zostawiamy tak jak była w oryginale, z tym, że układamy ją sobie mm, zamkniętą częścią do dołu. Po tej stronie musimy mieć te dwie tutaj zamknięte części, tutaj mamy tą jedną grubą, natomiast, e, po tej stronie ma nam się na górze jakby rozkładać. Więc zaczynamy od tego, że mm, ogólnie mamy cztery warstwy. Jak, jak ją tak sobie będziemy rozkładać. I zaczynamy od tego, że bierzemy tą pierwszą warstwę i składamy z niej trójkąt. Tutaj przy składaniu serwetki, e, w ogóle przy origami, wszystko musi być, słuchajcie, idealnie złożone, żeby no, efekt później był. Jak już złożymy, bierzemy kolejną warstwę. Również składamy ją w trójkąt, z tym, że już nie do końca, a tak tutaj, mm, jak widzicie, robimy sobie taki odstęp między jednym a drugim trójkątem. Nie polecam zbyt dużych odstępów. Sprawdzamy, czy wszystko mamy równo. E, I bierzemy kolejną warstwę i również robimy to samo. Te odstępy tutaj, e, między sobą powinny być takie same. Tutaj sprawdzę sobie. O. Ups, tak to wygląda. E, I teraz te dwa trójkąty wkładamy do środka.
W ten sposób. I to samo robimy z drugim trójkątem. Wszystko ładnie układamy e, i tak powinna teraz wyglądać nasza serwetka. Teraz odwracamy ją na drugą stronę. Mm, I teraz chwileczkę, muszę sobie zobaczyć, którą stroną będzie. Tak. Odwracamy sobie ją na drugą stronę. Powinniśmy mieć po naszej prawej e, zamkniętą stronę, a po naszej lewej tą otwartą na dwie części. I teraz, ok, więc jak mamy tutaj e, tą zamkniętą stroną w naszą stronę, znowu odwracamy ją do boku, ale nie musicie, jeżeli po prostu, po prostu, jeżeli chcecie, żeby było Wam łatwiej, to musicie ją sobie odwrócić. Wtedy zamknięta strona jest po Waszej lewej, ale możecie robić po prostu zamkniętą stroną w Waszą stronę. E, I co robimy? To składamy serwetkę na pół, w ten sposób. Ja sobie odwrócę, bo tak mi jest łatwiej. Staramy się, żeby e, naprawdę równo tak mniej więcej złożyć naszą serwetkę w połowie. O, tak powinno wyglądać. E, I to samo robimy z drugą stroną, z tym, że już nie składamy jej tutaj, tylko ona musi nachodzić na naszą połowę, ale zostawiamy e, troszeczkę miejsca, żeby było widać naszą stronę w ten sposób. Cały czas sprawdzamy, czy serwetka jest równa z każdych stron. U mnie tutaj. O. I tak powinna się prezentować nasza serwetka. Teraz e, tą część, którą zaginaliśmy, wkładamy do naszego trójkącika. To utrzyma e, naszą serwetkę przed otwarciem się. Wszystko tutaj poprawiamy, odwracamy i mamy naszą serwetkę. Tak się prezentuje. Ja ją zrobiłam teraz na drugą stronę. Mm, o. Tak wyglądała moja poprzednia. Tak naprawdę to zależy po prostu, od której strony będziecie to składać. Według mnie i e, w tą stronę wygląda ładnie, i w tą stronę wygląda ładnie. I teraz dla porównania, widzicie, im robimy mniejsze odstępy od trójkątów, tym e, ładniej według mnie to wygląda. Im większe, tym to zdobienie jest e, na większej części naszej serwetki. No to już według e, Waszych upodobań, jak chcecie, żeby wyglądała Wasza ozdoba. No i możecie powkładać y, sztućce. Jeżeli dobrze złożyliście serwetkę, to nic nie powinno Wam tutaj dołem wylecieć. Jeżeli wylatuje Wam e, łyżeczka czy widelec, e, to oznacza, że coś źle zrobiliście. I tak o, prezentuje się nasza serwetka. Jak widzicie, sposób bardzo prosty, szybki. E, tak tutaj się prezentuje ta nasza druga. No tak jak mówię, o gustach się nie dyskutuje, możecie zrobić jeszcze większe, będziecie mieć jeszcze większe odstępy. Możecie właśnie zrobić na prawo, na lewo. E, to w sumie też zależy, z której strony po prostu weźmiecie i złożycie mm, w tym momencie, kiedy macie już tak serwetkę e, zrobioną i tutaj składacie ją na boki. To w tym momencie zależy, w którą stronę złożycie e, i w którą stronę wyjdą Wam kieszonki. Także dziękuję za oglądanie. Jeżeli chcielibyście więcej takich D I Y, może mm, inne wzory, jeśli chodzi o serwetki, to napiszcie mi w komentarzu. Ja dziękuję.